Cześć.
Dzień dobry. Dzień dziesiąty, czas zacząć.
No dzisiaj mamy odcinek dosyć długi, bo około trzydziestokilometrowy.
Tak, startujemy z Rytra.
I idziemy do Krynicy.
A tam robimy sobie...
Dzień przerwy. No czujemy, że potrzebujemy tego jednego dnia.
Dokładnie tak. Mamy trochę czasu, także możemy sobie pozwolić na ten jeden dzień odpoczynku.
No myślę, że nam to dobrze zrobi.
Na pewno.
No.
<laughs> Bo oczy coraz mniejsze, coraz mniejsze. I trzeba nadrobić relacje.
O tak, to najważniejsze.
No, także jeszcze...
Dużo przed nami roboty.
Tak. No nic. Kończymy i lecimy, bo Krynica sama nie przyjdzie do nas, tylko my tam musimy iść. <laughs> To do zobaczenia w trasie. Od razu, od rana start w górę. Spoko, szybko się nabiera wysokości. No ale przynajmniej można się szybko rozgrzać. Nie to, żeby było zimno, bo dzisiaj fajnie, słońce od razu świeci. No ale już od razu fajnie. Coraz bliżej zamku jesteśmy też w Rytrze. Odwrócę się. O. A kto ty jesteś? To tak jak wczoraj mieliśmy takie fajne, mocne zejście w dół, tak dzisiaj od rana od razu mocne podejście w górę. Po tych wczorajszych opadach to jeszcze mnóstwo wilgoci na szlaku. Ale to nie ma aż takiego znaczenia, bo i tak buty są mokre i tak. Także nie, niespecjalnie musimy się przejmować, czy wdepniemy w jakąś kałużę, czy nie. Ale podejście jest, więc szybko to wszystko przeschnie, mam nadzieję przynajmniej. To znaczy o buty, jeżeli chodzi, bo szlak to pewnie cały dzień będzie potrzebował na schnięcie albo i ze dwa. A jutro spodziewane kolejne opady. Niezłe to podejście. Też się tak męczycie jak my? <laughs> Daję w kość. W ogóle te od Krościenka, tak jak wczoraj, też podejście niezłe. Zejście do Rytra tak samo. No i dzisiaj od Rytra też niczego sobie. No chyba naprawdę takie wymagające te odcinki tutaj. Tam za moimi plecami Radziejowa, na której wczoraj byliśmy. Już kawałek przeszło się z tamtego miejsca. Ale <laughs> podejścia są tu fajne.
Zaraz dojdziemy do schroniska Cyrla, a tam może jakieś kawki się napijemy. Zobaczymy, co mają. A co to za miłostki na szlaku?
A taki kleś po tobie chodzi.
Zdejmij. Jak ci się podobało w schronisku Cyrla?
Bardzo mi się podobało. Dobrą kawkę piliśmy z ekspresu, czarną. I do tego szarlotkę i serniczek.
I które ciasto lepsze?
Obydwa dobre.
Tak?
Tak.
Ale chłodno to chcesz już iść pewnie.
Tak, bo mi zimno.
Dobra, to lecimy. czternaście stopni, ale tego się tak nie odczuwało, jak tu przychodziliśmy. Doszliśmy do miejsca połączenia dwóch szlaków, znaczy G S B z dwoma szlakami, zielonym i niebieskim. Według znacznika hala pisana jest za półtorej godziny, a hala Łabowska za trzy. No i tam w hali Łabowskiej zrobimy sobie postój, jakąś zupę się zje, no i polecimy dalej. Niedawno spotkaliśmy Państwa na szlaku. Szli akurat do schroniska Cyrli, my byliśmy już po wizycie. Mówili, że dobre jedzenie, prawda?
Tak, i zawsze idą na kukułkę.
Czyli jakąś tam naleweczkę z kukułką.
A my nie wiedzieliśmy, a jakbyśmy wiedzieli, to byśmy od razu sobie wzięli. A tak to.
Takie gapy z nas.
Ale nie ma tego złego, bo będziemy mogli tu wrócić, bo nam się bardzo podoba.
Dokładnie. <laughs>
A teraz idziemy do następnego schroniska, czyli na Halę Łabowską.
A to jest schronisko wyjątkowe dla tych, co wędrują G S B, bo znajduje się prawie po środku i jest takie pro G S B.
Tylko szkoda, że my się w nim nie zatrzymamy. No ale tak nam się odcinki poukładały.
Że dzisiaj musimy do Krynicy zejść.
W ogóle to opuściliśmy wczoraj, schodząc do Rytra, pasmo e, Radziejowej, a dzisiaj?
Radziejowej. Pasmo Jaworzyny Krynickiej.
Dokładnie. A tu już podobno miśki chodzą. <laughs>
Ale do nas, nas nie zjedzą.
Nie.
My nie jesteśmy smaczni.
Dokładnie. Jabłuszek też nie mamy. A mi się lubią jabłuszka.
Nie.
<laughs>
To lecimy.
Dalej, bo niedługo hala pisana. Żuczku drogi, idź, idź. Czemu się zatrzymałeś? Coraz bliżej jesteśmy hali Łabowskiej. Stała godzinka czterdzieści pięć minut według znaczników. No zobaczymy, ile to nam zajmie. Podejrzewam, że troszeczkę krócej. Chociaż może nie, bo jeszcze się zatrzymamy na e, hali pisanej. Tam trzeba przewietrzyć nogi, odparować te skarpety, buty. Może z piętnaście, dziesięć piętnaście minut tam spędzimy. Dotarliśmy właśnie na halę pisaną. Nie ma gdzie to specjalnie usiąść. Przewiewnie też jest. No nic, bo gdzieś tam dalej się jakaś ławeczka trafi, czy chociaż jakiś pieniek.
Tak.
Opuszczamy właśnie schronisko na hali Łabowskiej. Tutaj wzięliśmy tylko wrzątek, także herbatę sobie zrobiliśmy, zjedliśmy własne kanapki, no i ruszamy dalej. Przed nami teraz najbliższy cel to Jaworzyna Krynicka, no a później już zejście do Krynicy. No, dokładnie. Tak? Tak.
Przerwy porobię.
Ale fajna dzisiaj wędrówka, nie?
No rewelacyjna.
<laughs> Spotkaliśmy chłopaka. Gdzie tam? Hala pisana, nie?
Tak.
No i tak z nami wędruje. Już jesteśmy za schroniskiem na hali Łabowskiej. O, a propos hali Łabowskiej, już jesteśmy kawałek za nią. To powiem szczerze, liczyłem bardzo na to schronisko, a się zawiodłem totalnie. No nic, wędrujemy dalej. Teraz przed nami... Co będzie teraz przed nami?
Runek chyba. <laughs> No, także w kierunku.
Weź nie ujawniaj naszego nieprofesjonalizmu. <laughs> Dobra, weź.
<laughs> No nie, nie wiedzą, na co idą.
Dzisiaj trochę mało nagrywam, bo jednak idziemy tutaj z kolegą. No i z nim się rozmawia po trasie. Ale szybko się idzie, naprawdę. Nic, człowiek nie myśli, czy tam coś boli, czy nie boli, po prostu się idzie. Ale to fajne takie chodzenie. Przed chwilą był znacznik, że na Jaworzynę Krynicką mamy dwa i pół kilometra. Nie, półtora, przepraszam. Półtora kilometra, a dwadzieścia pięć minut. Kurczę, jak ten czas leci. Naprawdę, dzisiaj to się wspaniale idzie. Ale to dzięki tutaj koledze. <laughs> Wszyscy tak we trójkę równym tempem idziemy. Ekstra. Myślałem, że my tu będziemy no z godzinę później, co najmniej. A tutaj jednak jest przed czwartą, za dziesięć chyba. A my już jesteśmy prawie na Jaworzynie Krynickiej.
Dobrowy pomniczek.
Dobra, dotarliśmy na Jaworzynę Krynicką.
No.
Tutaj z Bartkiem dzisiaj przeszliśmy <laughs> przeszliśmy prawie cały etap.
No siema.
No.
Z dwa, nie, no z dwadzieścia cztery.
No jakoś tak, no to no, na, nasz prawie
No to nasz, pra nasz prawie cały.
Ale w którym miejscu, żeśmy się spotkali, bo nawet teraz już mi się po...
cały etap. Yy, wiesz co? Na hali pisanej.
Na hali pisanej.
No,
Właśnie, na hali pisanej.
No.
czyli, czyli pomogliście mi podejść na, na, na Halę Łabo, na Halę Łabowską.
Nie, to ty nam pomogłeś podejść, ty nas pociągnąłeś
Wszyscy razem się pociągnęliśmy nieźle.
Nie, powiem ci wam, że szybko to wszystko zleciało dzisiaj.
I bardzo przyjemnie.
Tak, dzisiaj bardzo fajny etap. No.
Oby się spotyka, oby częściej spotykać takich ludzi na szlaku.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> No.
No.
Tylko musimy się przeprowadzić. Bliżej gór.
Bliżej gór, bliżej Beskidów.
O, trochę za daleko mieszkacie na, tych ma- na tej farmie Mazurach.
Dokładnie.
No.
No dobra, teraz mamy podejście już na Jaworzynę Krynicką i potem zejście do Krynicy. Także niedługo etap będzie za nami. To prawda, tu do Krynicy jest napisane trzy i pół godziny. Ale czy w to wierzyć? Ja myślę, że w dwie powinniśmy się ogarnąć. No ale zobaczymy. Dobra, bo Paulina już jest prawie, że w połowie drogi na tą Jaworzynę. To co, masz pozytywną energię dzisiaj?
Mam.
Ta przechadzka z Bartkiem dużo dała.
Oj, bardzo dużo. Pociągnął nas. I podobno jego też.
I my jego też. Także wszyscy żeśmy się uzupełniali.
No a przede wszystkim cały czas gadaliśmy.
Tak.
Cały czas.
<laughs> Cały czas dokładnie. Od hali pisanej aż tutaj do schroniska na Jaworzynie. Teraz wchodzimy na Jaworzynę i potem zejście do Krynicy. No niestety już sami.
Może się jeszcze gdzieś miniemy na szlaku, zobaczymy. Dla potwierdzenia jesteśmy na Jaworzynie Krynickiej. A teraz schodzimy już stąd. Dokąd?
Do Krynicy.
Zejście z tej Jaworzyny mamy taką trochę zarośniętą ścieżką. Zobaczymy, jak dalej będzie. Diabelski kamień za dwie minuty. I co to oznacza?
Że połowa G S B będzie za nami,
Dokładnie.
a druga część przed nami. No idziemy po ten dwieście pięćdziesiąty kilometr.
Je, idziemy, idziemy. Jesteśmy przy diabelskim kamieniu.
Czyli dwieście pięćdziesiąt kilometrów głównego szlaku beskidzkiego mamy za sobą.
Czyli dokładnie połowę szlaku.
Tak jest.
Jest super. Taka przygoda, że szok. A przed nami teraz najfajniejsze pasma się zaczną. Czyli
Beskid Niski i Bieszczady.
i Bieszczady, albo Beskid Błotnisty. Kto wie? <laughs> Oby nie, oby słoneczny. Bo już trochę tych zlewek mamy za sobą.
Zobacz.
Teraz bardzo niebezpieczna misja, czyli przejście przez stok. Trzeba uważać na narciarzy, żeby nas nie potrącili tutaj. Patrzymy, patrzymy. Okej, można iść. Nocleg w Krynicy już mamy zarezerwowany. Także ostatnia te godzina dwadzieścia powiedzmy, możemy iść na luzie. A w ogóle fajna sprawa. Nie wiem, nie pamiętam, czy mówiłem o tym, ale na Jaworzynie Krynickiej na szczycie spotkaliśmy chłopaka, <laughs> który wędrował, wędruje G S B od Wołosatego. I to też był jego dziesiąty dzień. <laughs> Czyli spotykamy się w połowie i dokładnie każdy z nas po dziesięć dni szedł. Super sprawa. Jak nas oglądasz, to cię pozdrawiamy. Jakieś zakrzaczone tutaj. A co to w ogóle za podejścia? My już szliśmy sobie chodnikiem, ulicą, a to jeszcze w jakieś krzoki nas tu wpuściło.
Już dotarliśmy do Krynicy. Teraz tylko zejście gdzieś na dół do kwaterki i będzie można odpocząć. No, taki długi etap dzisiaj. Teraz jeden dzień dodatkowy odpoczynku. Oj, przyda się <laughs> na regenerację. A potem wchodzimy w Beskid Niski. Dotarliśmy do mety dzisiejszego etapu. Także kończymy.
Idziemy wypoczywać.
Zmęczona?
No tak, tak, wiadomo.
Ja też. No dobra, lecimy. To do następnego. Cześć.